Komputer pokładowy wskazywał gotowość do jazdy, ale pojazd nie chciał jechać.
Zrobiły się dwa, potem trzy, potem mieliśmy uziemione już cztery.
Szukaliśmy jakby pomysłu, co jeszcze możemy zrobić. A może jakiś haker? To już była taka trochę desperacja.
Ktoś wysłał maila.
Jesteśmy warsztatem kolejowym.
Popsuł nam się pociąg.
Czy możemy pomóc?
Pomożemy.
Kurczę, przyjechało dwóch chłopaków takich niepozornych. <laughs> Co oni zrobią, co pomyślałem.
No to jest coś takiego, co po prostu nie chce się wierzyć, że, że to się dzieje naprawdę.
Pociąg ruszył.
Jasno było widać, że to było robione celowo.
Każdy pociąg miał jakąś część tej blokady.
Jest podejrzenie, że producent celowo unieruchamiał swoje pociągi, żeby zarabiać na serwisowaniu.
Czy wprowadziliście takie rozwiązania?
Złożyliśmy oświadczenie, mówię, nie, w żadnym wypadku.
Dziwnym trafem problemy dotyczą państwa firmy.
Nie wiadomo przez kogo napisany kod. Nie wiemy, co tam jest. A pociągi dalej jeżdżą właściwie na, na słowo honoru.